Z okazji czterdziestej rocznicy wyprawy Jerzego Kukuczki na Broad Peak i K dwa na rynku czytelniczym ukazała się właśnie książka Niezdobyta góra. O procesie jej tworzenia porozmawiam ze współautorką publikacji, mysłowiczanką Iloną Chylińską. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
To już jest kolejna publikacja na temat życia i kariery Jerzego Kukuczki. Właśnie ukazała się Twoja książka. Co takiego zainspirowało Cię właśnie do napisania na ten temat?
No najbardziej do wydawca, który zwrócił się do mnie z prośbą o napisanie tej książki. A zaczęło się to w sumie od tego, że współpracowałam z Fundacją Wielki Człowiek przy innych projektach, między innymi przy książce Nie jesteś drugi, jesteś wielki, włoski portret Jerzego Kukuczki, która była przekładem z języka włoskiego książki na język polski. Ja tam akurat robiłam redakcję. Tutaj prezesowi fundacji Wojciechowi Kukuczce bardzo się spodobała moja praca, no i zaproponował tak od słowa do słowa: Ilona, a może napiszesz kolejną książkę? Mówię, no mogę spróbować, czemu by nie? No i tak szukaliśmy materiału, który by się nadał, no i stwierdziliśmy czterdziesta rocznica, no to osiemdziesiąty drugi. No i tak powstała ta książka.
No właśnie, bo książka oparta jest na niepublikowanych dotąd wcześniej zapiskach z dziennika Jerzego Kukuczki, tak? Jak do nich dotarłaś?
Całą spuścizną po Jerzym Kukuczce zajmuje się właśnie Fundacja Wielki Człowiek, którą prowadzą, prowadzi rodzina, między innymi Wojciech Kukuczka i pani Cecylia Kukuczka. Więc jakby oni mi po prostu udostępnili te materiały, żebym mogła je prześledzić, sprawdzić, zbadać, no i z tego, co się nadaje, po prostu zrobić książkę.
To też historia o jednej z trzech wypraw na K dwa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, jak również nielegalnego wejścia na Broad Peak przez Kukuczkę i Wojciecha Kurtykę. Dlaczego była to jedna z ciekawszych wypraw Kukuczki?
No tak jak już powiedziałaś, to jest jedna z trzech wypraw, bo w osiemdziesiątym drugim na K dwa działała wyprawa Janusza Kurczaba po przeciwnej stronie góry, wyprawa Wandy Rutkiewicz kobieca. No i do tej wyprawy dołączył się duet Kurtyka i Kukuczka jako oficjalnie fotografowie, wiadomo, ale jakby nieoficjalnie działali jako niezależny zespół z celem na K dwa. Tylko podczas próby aklimatyzacji na K dwa, drogą, która przebiega drogą normalną, na której działali, działały kobiety, kobiety nie zgodziły się na to, że jak to wchodzicie na naszą drogę, mieliście działać jako niezależny zespół i nie wchodzić nam w drogę. Nasze wejście musi być czysto kobiece. Więc panowie, korzystając z zezwolenia, poszli na Broad Peak w celu robienia oczywiście zdjęć, bo byli fotografami, no oczywiście.
No oczywiście.
Tylko podchodząc coraz wyżej, coraz wyżej, szczyt był coraz bliżej, no już niemalże na wyciągnięcie ręki postanowili wejść na ten wierzchołek, co okazało się udanym przedsięwzięciem, ale też nielegalnym, ponieważ nie mieli zgody, pozwolenia na to, żeby móc tam wejść. I cała historia by się udała i nikt by o tym nie wiedział poza Kurtyką i Kukuczką, gdyby nie spotkanie Reinholda Messnera w drodze z Broad Peaku.
Do tego jeszcze dochodzi wątek stanu wojennego, no bo też osiemdziesiąty drugi rok, e, tu w osiemdziesiątym pierwszym na pewno też zaczęły się jakieś przygotowania, no i też było to na pewno utrudnione, aby zdobyć pozwolenia.
Tak, znaczy przygotowania to już zaczęły się dużo, dużo wcześniej, ponieważ to y, zezwolenie na wyprawę kobiecą było scedowane bodaj nawet z siedemdziesiątego dziewiątego roku przez inną wyprawę. I Wanda Rutkiewicz y, chciała wcześniej zorganizować wyprawę, ale trzeba było przełożyć pewne wyjazdy właśnie związane z, z stanem, y, jaki był obecnie w Polsce, ale też dlatego, że Wanda Rutkiewicz doznała kontuzji y, w wyjeździe treningowym na Elbrusa i wyprawa do ostatniej chwili prawie się nie odbyła, o czym więcej piszę w książce.
Dodajmy też, że to jest Twój debiut współautorski, prawda?
Tak.
Z kim tworzyłaś tę książkę?
Współautorem jest Jerzy Kukuczka, na którego y, dziennikach jakby jest opracowana i ta książka oraz y, na jego dziennikach oraz listach. No niemniej jednak ta książka ma jeszcze jednego takiego cichego współautora, który jest gdzieś tam też wymieniony w stopce. Jest to Wojciech Lemański, jest to archiwista, który pomagał mi podczas tworzenia, właśnie dostarczając różnych y, ciekawych rzeczy z archiwum wydobytych, czy to zdjęć, czy to też filmików. Mm, w książce też są zawarte kody Q R, które przenoszą nas do nagrań archiwalnych, w których między innymi właśnie znalazł Wojciech Lemański.
Czy nie posiadając tej książki też jesteś jakoś w stanie dotrzeć do tych multimediów?
Nie posiadając tej książki, nie jesteśmy w stanie dotrzeć.
Czyli trzeba ją kupić. <laughs>
Trzeba ją kupić albo przekartkować mm, sprytnie w sklepie.
Jak to jest z tymi multimediami? Co możemy właśnie w tej książce znaleźć? Czy to są um, nagrania tylko właśnie z tego osiemdziesiątego drugiego roku, czy jeszcze jakieś dodatkowe?
To są różne nagrania. Są różne nagrania wyselekcjonowa-, wyselekcjonowane w taki sposób, żeby kontekstowo do tej książki pasowały, ale jednocześnie poszerzały kontekst cały. Ponieważ no, trudno jest napisać dosłownie o wszystkim, właśnie o tych nielegalność, nielegalności szczytów, tych pozwoleniach. W momencie, w którym no, zrobiłaby się nam z tego bardzo, bardzo gruba książka, a te nagrania niejako nam ułatwiają tę sprawę i są takim ciekawym smaczkiem dla czytelników. Są to archiwalne zapisy audio nagrań Jerzego Kukuczki, więc możemy odsłuchać jego głos, także filmów starszych z tych lat osiemdziesiątych. Między innymi też są wywiady z Ignacym Nędzą, które stworzyliśmy specjalnie na potrzeby tej książki.
No, ta książka też powstawała wiele miesięcy. Jak długo prowadziłaś sam research?
Trudno jest powiedzieć dokładnie jak długo, bo jakby na każdym etapie od pierwszego słowa po ostatnią kropkę jeszcze pewne rzeczy dochodziły, sprawdzało się. E, szukałam też w zagranicznych mediach. Tam jest wątek niemieckiej wyprawy na Broad Peaku, austriackiej wyprawy na K dwa, która pomaga w pewnym momencie Polakom, o czym więcej właśnie jest w książce. I do tych rzeczy trzeba było dotrzeć właśnie szukając gdzieś w zagranicznych mediach i też korzystając z pomocy znajomych, którzy pomagali to też tłumaczyć albo upewniali mnie, że tak, dobrze rozumiesz tekst.
Dodajmy też, że jest to trzeci tom tak naprawdę serii Archiwum Jerzego Kukuczki. Czy ona też w jakiś sposób nawiązuje do tych wcześniejszych publikacji?
I tak, i nie. Jest to oczywiście trzeci tom, jak zauważyłaś. E, nawiązuje formą. Forma jakby się nie zmieniła, jeżeli chodzi o kształt okładki, kształt w ogóle książki e, i pewne rozwiązania graficzne w niej zastosowane. Zmieniła się jednak narracja. O ile wcześniejsze dwa tomy posiadały bardzo dużo dziennika z wypraw, tak ten był dość skromny. I tutaj całą narrację tak naprawdę musiałam otworzyć, tą całą wyprawę, opisać, dlatego stałam się też współautorem, a nie redaktorem książki. Początkowo zakładaliśmy, że będę tylko redaktorem, bo wydawało się, że tego dziennika będzie wystarczająco dużo. Tu się okazało, że jest mniejszy, bardziej lakoniczny, więcej rzeczy trzeba sprawdzić, napisać, no i z różnych źródeł po prostu złączyć narrację w spójną całość.
Przedmowę też do tej książki napisała pani Cecylia Kukuczka. Ona też była obecna na ostatnim evencie, który był związany z premierą. On się odbył w Instytucji Miasta Ogrodów dzień temu tak naprawdę.
Tak.
Jak nawiązałaś kontakt w ogóle z panią Cecylią?
Tutaj akurat pani Cecylia jest obecna przy wszystkich publikacjach, gdzieś tam jednak czuwa nad tym, w takim sensie, że dla niej to też są jakieś nowości czasami wyciągnięte z archiwum. Pewnych rzeczy też już nie pamięta, w takim sensie, że na przykład tutaj jest obrazek, który Jerzy Kukuczka wysłał swojemu synowi spod K dwa, o którym ona już zapomniała. Jak przeglądała tą książkę jeszcze takiej wersji niewydrukowanej, to była zaskoczona i mówiła, że super, świetnie po prostu, że jej przypomnieliśmy ta, taką rzecz, ale też po prostu mm, chcieliśmy zachować pewną taką ciągłość, bo akurat tutaj Celina Kukuczka pisze wstępy do każdej z tych książek, w sensie do z dzienników Jerzego Kukuczki, czyli tej serii z archiwum Jerzego Kukuczki.
Mhm.
Bardzo mi zależało na tym, żeby tą ciągłość jednak zachować.
No, ta pozycja na pewno będzie ważna dla każdej osoby, która w jakiś sposób jest związana z górami, jest zafascynowana historią Jerzego Kukuczki, a także dla nas wszystkich Ślązaków, bo jednak jest to wielka postać w naszym regionie. Gdzie można ją zakupić?
Książkę można kupić na stronie wydawcy, to jest jerzy kukuczka kropka com, tam w zakładce sklep. I zachęcam do odwiedzin tej strony, bo jest, znajduje się tam również wirtualne Muzeum Jerzego Kukuczki, w którym można zobaczyć część zdjęć. Tutaj akurat w przypadku tej książki mamy jeszcze niepublikowane zdjęcia pozyskane od uczestniczki wyprawy Anny Okopińskiej, więc tych zdjęć tam nie da się zobaczyć. Ale też można zobaczyć sprzęt, który został zdigitalizowany, czy też wirtualną podróż po wszystkich czternastu ośmiotysięcznikach, które też są taką fajną narracją na osi czasu rozciągniętą.
Czy chciałabyś zostać jako mm, autorka właśnie w tym klimacie górskim, jeżeli chodzi o Twoje kolejne jakieś publikacje? Czy masz jakieś takie plany?
Szczerze powiedziawszy, jakby nie myślałam jeszcze o kolejnych publikacjach. Dla mnie to jest wielkie zaskoczenie w ogóle, że ostatecznie wydałam książkę, ponieważ zawsze się przed tym broniłam. Przyznam szczerze, to jest taka anegdota z moich znajomych, którzy zawsze mi powtarzali, że ja to na pewno książkę napiszę. Ja zawsze mówiłam, tak, ja na pewno, mm, ja, mhm. No i mija tam piętnaście lat <laughs> i no napiszę książkę. Nie wiem, jak to się stało, doprawdy. E, Jakby nie zapieram się, że, że zostanę w temacie górskim. Nie mówię też, że będzie kolejna publikacja, ale też już nie wykluczam, że kolejnej nie będzie.
Jak znajdzie się dobry temat, to będzie i książka.
No myślę, że tak. No tematyka jakby górska jest mi bardzo bliska. Akurat y, lubię chodzić po górach. E, a oprócz tego no, postać Jerzego Kukuczki, ale też w ogóle Śląska. Tak? To są jakby dwa dla mnie takie dość ważne tematy, Śląski i gdzieś te góry.
Serdecznie dziękuję za rozmowę, no a Państwa zapraszam do poznania tej fantastycznej publikacji. Moim Państwa gościem była Ilona Chylińska. Dziękuję.
Dziękuję.